Hej, to znowu ja, Jadzia. Będąc na wieży zamkowej, zauważyłam jeszcze jedną ciekawą budowlę. Dziś to właśnie ją zwiedzimy. Dzień dobry. Czy to jakiś kościół? Ciekawe, czy jest tak stary jak wieża.
Cześć, Jadziu! To jest kaplica Trójcy Świętej, która kiedyś była kaplicą zamkową. Została wzniesiona w XIV wieku, czyli nieco później niż wieża. Ale zachowała się do dzisiaj w przeciwieństwie do zamku, który już dzisiaj nie istnieje.
Ciekawa jestem, jak wygląda w środku. Czy mogę tam wejść?
Oczywiście, wiem, że lubisz bardzo tajemnice i zagadki, więc myślę, że na pewno Ci się spodoba. Chodź, zapraszam.
Wow, jak tu kolorowo. Ale skoro to jest kaplica, to czemu nie ma tutaj ołtarza ani żadnych ławek, w których można by się modlić?
To dlatego, że dzisiaj bardzo rzadko odprawia się tutaj msze święte. Teraz jest to część muzeum, dlatego ludzie przychodzą tutaj, żeby podziwiać te wyjątkowe malowidła, które znajdują się na ścianach i sklepieniu.
Wyjątkowe?
Tak, wyjątkowe, przede wszystkim dlatego, że wyjątkowo dobrze się zachowały. A mimo to konserwatorzy pracowali na to prawie 100 lat, żeby taki rezultat osiągnąć.
Aż 100 lat? A jakie jeszcze skrywają tajemnice?
Mówimy, że tutaj w tym miejscu wschód spotyka się z zachodem.
Co to znaczy?
Chodzi o to, że ta kaplica to budowla zachodnia, zbudowana w stylu gotyckim. Myślę, że sama rozpoznajesz go po tych ostrołukowych oknach i sklepieniu. Natomiast freski, te malowidła na ścianach, można spotkać w Europie Wschodniej, tam gdzie kiedyś znajdowało się Bizancjum, takie starożytne cesarstwo. I drugiego takiego miejsca w Polsce nie zobaczysz.
Oczywiście to wyjątkowe. A freski to są takie malunki na ścianach.
Tak, ale wykonane w bardzo specyficzny sposób, malowane są na mokrym tynku.
A co takiego przedstawiają? Chyba rozpoznaję niektóre sceny. Uczyłam się o nich na lekcjach religii.
Tak, są to wszystko przedstawienia religijne. I na przykład na samej górze, na sklepieniu, znajdują się różne postaci, które zamieszkują niebo.
Aniołowie, widzę.
Na przykład tutaj na ścianie, troszeczkę niżej, są z kolei różne sceny z Ewangelii.
Poznaję tę scenę, to wjazd Pana Jezusa na osiołku do Jerozolimy.
Bardzo dobrze, doskonale rozpoznałaś tę scenę. Ale nie wiem, czy wiesz, że wśród tych wszystkich malowideł znajduje się również król. Spróbuj go poszukać.
Chyba jest tutaj, ale skąd wśród tych religijnych malowideł wziął się król?
To jest król Władysław Jagiełło i został tutaj namalowany w podziękowaniu za to, że to on ufundował te malowidła.
Znam tego władcę, to mąż świętej Jadwigi Andegaweńskiej. Robiłam o niej projekt do szkoły. To pierwsza w Polsce kobieta koronowana na króla.
Zgadza się. Ale nie wiem, czy wiesz, że Władysław Jagiełło to stąd z Lublina pojechał do Krakowa, żeby ją poślubić i później zostać sam królem. I to właśnie dlatego też tutaj na tym fresku anioł nakłada mu koronę na głowę, żeby podkreślić, że został władcą Polski.
A co jeszcze można by odczytać z tych fresków?
Na przykład to, kiedy dokładnie ukończono ich malowanie.
Skąd? To musiało być dawno temu.
Owszem, tutaj zachował się taki napis cyrylicą, czyli alfabetem wschodnim. Jest tutaj napisane, że freski zostały ukończone w dniu Świętego Wawrzyńca, czyli 10 sierpnia 1418 roku.
Rozejrzę się jeszcze. O, dzień dobry. Czyżby i tu archeolodzy odkryli coś ciekawego?
Dzień dobry, Jadziu. Tak, faktycznie. Dzisiaj chciałam Ci również pokazać kilka ciekawych zabytków, czyli przedmiotów starych, które znaleziono tutaj w trakcie konserwatorskiego remontu kaplicy.
Ale jak to? To nie ma gdzie kopać.
<laughs> Czasami nie trzeba kopać głęboko, żeby znaleźć coś ciekawego. Na przykład, kiedy wymieniano tu posadzkę, znaleziono szereg ciekawych, zagubionych rzeczy. Na przykład taką monetę, która pamięta czasy króla Władysława Jagiełły.
Wspaniałe. Czy to prawdziwy odcisk psiej łapy sprzed kilkuset lat?
Tak, najprawdopodobniej należał do psa, który odcisnął swoją łapę w mokrej jeszcze cegle, tak zwanej palcówce. Znasz ją z poprzedniej naszej opowieści. Taką cegłą wyłożona kiedyś była podłoga w kaplicy.
Niesamowite, to dosłownie ślad historii.
Tak, wracaj jeszcze do pani Gosi. To pokażemy Ci inny ślad ważnych wydarzeń historycznych.
Dziękuję. Do widzenia.
Do zobaczenia!
Spójrz, tutaj zostały wydrapane napisy. Między innymi w tym miejscu znajduje się rok 1569, czyli data zawarcia Unii Lubelskiej.
To jacyś wandale, którzy zniszczyli freski.
Moglibyśmy dzisiaj ich tak nazwać, ale oni chcieli po prostu upamiętnić to ważne wydarzenie, w którym uczestniczyli. No i może troszeczkę się nudzili.
Ja na pewno się tu nie nudziłam. To wspaniałe miejsce. Na pewno tu wrócę. Dziękuję za oprowadzanie. Do widzenia.
Cześć, Jadziu, do zobaczenia.